Oto słowo Pańskie. W sposób szczególny dzisiaj doświadczamy jednego z najcenniejszych skarbów, które zostały złożone w Kościele, mianowicie sakramentu pokuty. Właśnie to jest skarb Kościoła. Jezus zgromadził ludzi, aby słuchali Jego nauki i pamiętając o tym, że oni mają skłonność do, do grzechu, do upadku, do przewrotności, do kłamstwa, pozostawił w Kościele lekarstwo, dzięki któremu grzesznik może wyrywać się z podłego życia i wzrastać ku wielkiemu, pięknemu człowieczeństwu. Właśnie sakrament pokuty, sakrament miłosierdzia jest jednym z najcenniejszych darów, który powoduje nasze odrodzenie się. Yy, można postawić w związku z tym, że dzisiaj korzystamy ze spowiedzi, takie no, istotne pytanie. Co możemy zrobić, żeby wyrwać się z pewnego takiego, powiedziałbym, wahadła? Idę do spowiedzi, przyjmuję łaskę Bożą i po spowiedzi wracam do upadku, do grzechu. Spowiadam się, chcę dobrze, naprawdę, a potem znowu wchodzę w to, czego nie chcę. Już obiecuję Panu Bogu, że więcej nie będę w ten sposób reagował czy zachowywał się i znowu mi się nie udaje. Myślę, że jest to doświadczenie chyba każdego z nas. Jest to bardzo trudne też pytanie i odpowiedź nie jest taka oczywista, taka prosta. Dlatego pozwólcie, kochani, że odwołam się do pewnego świadectwa. Jako młodziutki ksiądz, kilka lat po święceniach, czyli już ponad trzydzieści lat temu, Głosiłem rekolekcję w jednej z parafii w Lublinie i w pewnym momencie po którejś nauce podeszła do mnie pani i mówi: proszę księdza, jeśli ksiądz ma chwilę, to chciałabym podzielić się moim doświadczeniem w życiu i jeżeli ksiądz uzna za stosowne, to proszę o tym mówić, kiedy tylko ksiądz uzna za właściwe. Kobieta była od niemalże dwudziestu lat mężatką, kiedy mając już ze swoim mężem dwójkę dzieci, zaszła w ciążę. Gdy powiedziała o tej sytuacji swojemu mężowi, on się wściekł. Zareagował strasznie, przekleństwami, bluzgami, krzykami. Efekt był taki, jak to nazwała: jak se urodzisz, to se będziesz wychowywać. Ja nie chcę z tym mieć nic wspólnego. Zazwyczaj mówimy, że kobieta decyduje o urodzeniu albo nieurodzeniu swojego dziecka. No, ta sytuacja wyraźnie pokazuje, że nie tylko kobieta. Ona mówi: uległam presji męża, myślałam, że, że, że ma rację. Nie pozwoliłam mojemu dziecku się urodzić, ale w tej sytuacji mąż jest bardziej odpowiedzialny za śmierć dziecka niż ona, bo to tak naprawdę on popchnął ją w tę stronę. I kobieta mówi, po aborcji przyszły ogromne wyrzuty sumienia. Walczyła, płakała, cierpiała. W końcu poszła do spowiedzi i trafiła na księdza, który nie tylko ją wysłuchał i z dobrocią przyjął, ale wręcz jakby próbował jej pokazać, że ma przed sobą życie. Udzielił jej rozgrzeszenia. Mówi ta kobieta, po tym rozgrzeszeniu czułam się szczęśliwa, czułam się wolna, ale minęło parę dni i wahadło odbiło. Wróciły wspomnienia, wrócił niepokój, wróciła, wróciło poczucie winy i jakiś taki ciężar, który mnie po prostu wgniatał w ziemię. Pamiętajmy, że diabeł bardzo często, a dzisiaj zwłaszcza szczególnie jest mu łatwo, gra na naszych uczuciach.
I często przypomina nam zło, które zdjęliśmy z siebie, po to, żeby po prostu nas niszczyć. Zobacz, co zrobiłeś. I odgrzewa to, co Pan Bóg już odsunął z naszego życia. I ta kobieta mówi, właśnie, znowu poszłam do spowiedzi, znowu wyrzuty sumienia. Mówi, czas męki, takiego wahania, dwa bieguny. Wolność i kompletna ruina, kompletne rozbicie. Mówi, to trwało parę lat. Myślałam, że się wykończę. Już nie wiedziałam, co zrobić. Kiedyś w takim stanie desperacji poszła do spowiedzi do kapucynów na krakowskie Przedmieście. I tam trafiła do starszego kapłana, który wysłuchawszy jej spowiedzi powiedział: dziecko, ty jesteś wolna już od tego grzechu. Pan Bóg ci ten grzech już przebaczył. Nie możesz się ponownie spowiadać z tego grzechu. To dlaczego nie czuję się wolna? I mówi, ja to pytanie wykrzyczałam w konfesjonale. I on mówi, widzisz, bo to nie jest kwestia przebaczenia czy nieprzebaczenia. To jest kwestia zadośćuczynienia Panu Bogu i bliźniemu. Pokutę odprawiłam. No, pokutę odprawiłaś, ale najwyraźniej jest to za mało. Moi drodzy, kobieta usłyszała od kapłana radę. Zobacz, tutaj niedaleko jest puszka z napisem Ofiara na dom samotnej matki. Pracujesz? No tak. Masz pensję, wystarcza na życie w rodzinie. Różnie bywa. Mówi, nie wyznaczam ci ile, ale postaraj się, żeby regularnie, najlepiej co miesiąc, złożyć jakąś ofiarę, taką, jaką będziesz w stanie złożyć na ten dom samotnej matki. Ten dom funkcjonuje po to, aby dziewczętom czy kobietom, które są w sytuacji trudnej, yy, sytuacji, w której nie są w stanie roztoczyć opieki nad dzieckiem, które poczęły, yy, żeby pomóc tym kobietom w przyjęciu dziecka.
I ona mówi, zaczęłam praktykować tę ofiarę. Więcej, mniej, co miesiąc jakąś tam ofiarę składałam. Ale przyszedł początek lat dziewięćdziesiątych, gdzie zamknięto fabrykę samochodów ciężarowych, w której pracowała. Jej mąż poszedł sobie w świat, a ona została z dwójką dorastających dzieci bez środków do życia. Pewnego razu, idąc przez miasto, zobaczyła, że mija dom samotnej matki, który jest właśnie, który był blisko jej zamieszkania. I mówi, no tak, a co ja mam dać? Ja nie mam na chleb dla dzieci. Bogu dzięki, że dzieci poszły do szkoły. Ja nie mam co zrobić na obiad moim dzieciom. Patrzy, do domu samotnej matki wchodzi siostra zakonna. Zrobiła zakupy, niesie dwie reklamówki. Wchodzi do domu i jedną z reklamówek rozdarła na furtce. Ona akurat naszła na ten moment. Pochyliła się, pomogła siostrze zebrać zakupy, zaniosły do domu. Siostra mówi, niech pani nie ucieka, niech pani siada, wypijemy herbatę, pogadamy chwilę. I tak od słowa do słowa zaczął się dialog, w którym w pewnym momencie kobieta ośmieliła się i mówi, siostro, nie mam pracy, nie, nie mam co zrobić z czasem, może potrzebujecie jakiejś pomocy. Siostra przyklasnęła, mówi, słuchaj, niebo nam zsyła ciebie, bo zrobiłyśmy malowanie domu i jeżeli możesz przyjść, to przyjdź. Godzinę, dwie, jak nam pomożesz chociaż trochę w sprzątaniu pokoi, to będzie super. Przyszła jeden dzień, drugi, trzeci. W międzyczasie, rozmawiając z siostrami, podzieliła się sytuacją swojej, swojego życia, swojej codzienności, aż wreszcie, kiedy nabrała takiego wielkiego zaufania, podzieliła się tym ogromnie bolesnym swoim doświadczeniem z siostrami. I wtedy jedna z sióstr mówi tak: słuchaj, Pan Bóg nam ciebie dzisiaj przysłał. Pan Bóg nam ciebie przysłał. A ona zdziwiona, jak to? Mówi, no tak, słuchaj, zobacz, mamy kilka dziewczyn, młodziutkich dziewczyn, które nie są zamężne, które spodziewają się dziecka. I każda z nich przyszła tutaj z myślą, żeby y, właśnie poczekać jeszcze, porobić jakieś badania i zabić swoje dziecko. Idź, pogadaj z nimi.
Po pewnym wahaniu kobieta zgodziła się, poszła. Rozmowa trwała długo, ale ona przede wszystkim mówiła o swoim przeżyciu, o swojej tęsknocie za dzieckiem, o swoim poczuciu winy. Efekt był taki, że żadna z obecnych wtedy na spotkaniu nie zdecydowała się targnąć na życie swojego dziecka. Wszystkie dzieci przyszły na świat. W pewnym momencie druga rozmowa, trzecia rozmowa. Przez jakiś czas kobieta przychodziła i z przyjaźni do sióstr, i w poczuciu takiej akceptacji, i w poczuciu troski o te biedne podopieczne. Pewnego razu mówi, umówiła się z siostrami na jakieś spotkanie, wchodzi do domu, a w tym momencie z domu samotnej matki wychodzi małżeństwo z zawiniątkiem, z dzieciątkiem. I kiedy ona weszła, matka dziecka uchyliła rąbek kocyka i mówi: niech pani popatrzy na nasz skarb. Znaleźliśmy nasz skarb. Ależ jesteśmy szczęśliwi. I ta kobieta mówi wtedy tak. Kiedy zobaczyłam twarz dziecka, pełną pokoju, śpiące, to tak jakby ktoś zdjął ze mnie ogromny ciężar i postawił obok. Żeby odzyskać pokój serca, żeby odzyskać równowagę, nie wystarczy się wyspowiadać. Trzeba zadość czynić Panu Bogu i bliźniemu. Czyli o co tak naprawdę chodzi? Ktoś powie, no pokuta to odmówienie, odmówienie modlitwy na przykład. Tak, ale zobacz, przyszedłeś do spowiedzi z bagażem swoich grzechów, czyli tego, co obraża Boga. A Pan Bóg w spowiedzi przekracza twój grzech, przechodzi ponad nim, usuwa go zupełnie z twojego życia i mówi: dobrze, że jesteś, bo ja cię kocham, ja czekałem na ciebie. Co spotykamy w konfesjonale? Bezwarunkową, darmową miłość Pana Boga.
A zatem jak odpowiedzieć Panu Bogu? Tu nie chodzi tylko o odmówienie pokuty. Tu chodzi o odpowiedź miłości. Na przykład dostałem za pokutę jeden dziesiątek różańca. Mogę go odmówić i formalnie będę okej. Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, półtorej minuty odmówione. Ale to nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby w tej modlitwie, którą mi naznaczył kapłan, znalazła się moja miłość do Boga. Bóg przychodzi do mnie ze swoją miłością i przebacza. I mówi: dziecko, dobrze, że jesteś. Synu, dobrze, że wróciłeś. Tak czekałem. I ja odpowiadam: Ojcze, cieszę się, że jesteś. Ojcze, kocham Cię. Głupi byłem, że Tobą wzgardziłem. Kocham Cię naprawdę. Zobaczcie, ta pokuta nasza to jest znak miłości. To tego potrzeba w tym momencie. Żebym ja wyraził miłość Bogu, który nie zważa na mój grzech, ale go obmywa. Zobaczcie, to jest właśnie to spotkanie łotra na krzyżu z Jezusem. Wspomnij na mnie, gdy będziesz w raju. A Jezus natychmiast odpowiada: dzisiaj będziesz ze mną w raju. I zaczyna się pełne pokoju umieranie tego dobrego łotra. Ta moja miłość do Pana Boga, kiedy odmawiam pokuty, kiedy odprawiam pokutę, ona powinna także być miłością wobec człowieka, którego skrzywdziłem. I dlatego jak coś ukradłem, to nie tylko oddaję. Mateusz mówi, poczwórnie wynagradzam. Nie? Tu nie chodzi o wykalkulowanie. Ukradłem dychę, mam oddać cztery. Nie, chodzi o miłość. Kogoś obmówiłem, nie tylko przeproszę, odwołam, ale, ale próbuję pomóc, próbuję odzyskać zaufanie, które ja zniszczyłem. Zobaczcie, w tej historii kobiety z Lublina także Co tak naprawdę uwolniło ją od tego ciężaru? Właśnie miłość, troska, dobro. Tu nie chodzi o pieniądze, tu nie chodzi o pracę. Tu chodzi o to, że w tej przestrzeni, gdzie ona uczyniła bezpowrotnie krzywdę, ona w pewnym momencie zaczęła siać miłość, dobroć. Zobaczcie, to jest logika, której uczy nas Jezus, żeby zło zwyciężać czym? Właśnie. Zło dobrem zwyciężaj. I to jest zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu. I kochani, i oprócz naszych modlitw mamy jeszcze jeden niezwykły sposób wyrażenia miłości do Pana Boga. Zobacz. Uczestniczymy po spowiedzi w Eucharystii. W Eucharystii Jezus mówi: chodźcie wszyscy, jedzcie, bierzcie moje ciało. Zobaczcie, On dla nas staje się pokarmem. On chce, żebyśmy się Nim posilali. Ja jak byłem mały, wiem, że dzisiaj za mały nie jestem, ale moja mama, patrząc na mnie i widząc moją mizerowatość, mówiła: oj dziecko, jedz, bo jak nie będziesz jadł, to nie urośniesz. Chyba nie jeden z nas słyszał takie diktum, nie? Jedz, bo jak nie będziesz jadł, to nie urośniesz. Chyba za mocno się przejąłem tymi słowami mamy, <laughs> ale, ale możemy te słowa matczyne zastosować także do Eucharystii. Jedz, abyś rósł. Jedz, abyś się upadabniał do Boga. Jedz, abyś się stawał tak jak Chrystus. Zobaczcie, Jezus mówi: ja staję się dla Ciebie pokarmem, a ja mówię z miłością: Panie, a ja idę, aby posilać się Tobą, aby żyć Twoimi siłami, aby żyć Twoim duchem, aby być jak najbardziej zjednoczonym z Tobą. I właśnie Eucharystia to jest największy znak miłości. A kiedy ja idę na mszę świętą, kiedy Ty idziesz na mszę świętą i kiedy podchodzisz do Komunii Świętej z sercem oczyszczonym miłosierdziem Boga i widząc hostię, nad którą kapłan wypowiada słowa ciało Chrystusa i mówisz: Amen, chcę, zapraszam, kocham Cię, Jezu.
To właśnie to jest wielka radość Boga, który mówi wreszcie: wypełniam Twoje serce moją łaską. Bracie i siostro, pamiętajmy, że pokuta, zadośćuczynienie to nie chodzi o odrobienie nakazanej pokuty. O co chodzi? O miłość. Tak naprawdę liczy się tylko miłość. Matko Najświętsza, która z miłością przyjęłaś Jezusa i krok w krok szłaś przez Jego życie, która zostałaś dana nam jako nauczycielka wiary. Nie opuszczaj nas i prowadź nas ścieżkami miłości prawdziwej.